Siemka, siemaneczko moi kochani, z tej strony Zwykły, a to jest kolejny odcinek z gry Bully. Niestety mam dla was złą wiadomość. Taka jest ta wiadomość, że w wczorajszym odcinku zrobiliśmy Halloween i zapomniałem zapisać postępu gry i dlatego będziemy musieli zrobić to od nowa. Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie. Postaramy się zrobić to szybciutko, żeby przejść do następnych misji z fabuły.
Not much.
Nie będziemy się z tym bawić, po prostu robimy to, co nam kazali. Nie będę się z nimi też bił, bo nie ma sensu. Chcę to zrobić jak najszybciej, żeby dalej iść z fabułą i was nie zanudzać tymi samymi misjami.
I'm a genius.
Sir, please help.
Geniuses don't need medication.
Okay.
Let's do this.
Oh, thank you. Thank you.
No escape. We gotta help. Look at that. We better help.
Dobra, prank complete. Idziemy po kolejne pranki. Z tego co pamiętam, to tutaj ziomek do nas sam przybiegnie.
Jimmy, think you can help me out? Cool, thanks. Mama hits better.
A i co ja robię? Biją mnie. Ej, tamtego mi zabili czy co? Co, oni go skopali, to?
I've got a whole new bag of tricks for you.
Pa, oni nam pomagają. Jest w tym wszystkim najlepsze. A, przepraszam za to? No ale ty, nie podoba mi się, że ty w ogóle mnie bijesz, ty chłopie. Za dużo sobie pozwalasz, czy co? Bo nie wiem. To, że Halloween nie znaczy, że cię nie sklepie, wiesz, o co chodzi. Dobra, bo ta mordeczka coś chciała.
Leave me alone. Leave me alone.
What's new?
Leave me alone.
Dobra, bo ta mordeczka coś chciała i ona pewnie chciała tego, żebyśmy obrzucali randomów jajecami. Dobra, ale tego nie mogę. Chlas. Co z tego, że... No dobra, prank complete. Czemu został mi tylko Gary? W sumie nie przejmuję się tym, bo misji mi nie skończyło. Dobra, tutaj te kuleczki, więc uważać na nie trzeba. Ale pan króliczek, nasz różowy, kochany króliczek gdzieś się zgubił. Dobra, na razie to...
Sounds good.
Dobra, to jest ten z fermy.
Idiot's getting attacked. Someone better help him.
Co
You know you look silly like that, don't you?
Granny's always talking about weird.
ty, Gary, taki kozak, a co?
Hi. Hello.
Tu idzie jakaś grupa.
Greetings.
Greetings and salutations. Pea brain.
Even a nerd would not be caught dead with those shoes.
Nie wiem, czy oni się ze mnie śmieją, czy oni się po prostu podniecają moim strojem. Nie wiem, też bym się podniecał takim strojem.
No ale to jest tylko głupia gra. Znaczy głupia gra. Głupia, śmieszna, fajna gra. <laughs> Wiecie, o co chodzi.
Sounds alright.
Please?
Thanks.
Dobra.
Wild and exciting.
Klas. Jebudu. I teraz kosmonauta jeszcze. Dobra, jeszcze raz mu. Pysk go tam. I tutaj tego dyniogłowego, co wybiegnie z tych krzaków, weźmiemy sobie, co? Dawaj dyniogłowy. Co tu miałeś? Te kulki miałeś. Dobra, dawaj te kulki. Kurwa, no. Ty kosmonauta. Temu kosmonaucie to się w dupie nie powaliło, co on?
You're both pathetic.
To jest...
Come on, kill each other. You don't have to prove anything. Ah! I'll sue your ass if I ever have stupid kids.
Did you hear the...
What a loser. I despise people.
Dobra, nie chcę tak celować.
I'm really starting to like that Lola girl. Too bad Daddy couldn't
On się wypieprzył na tym, czy ja go walłem po prostu? Wydaje mi się, że go walłem.
I keep imagining myself in charge of a large empire. Typical.
Dobra. The Big Prank.
You can count on
Zajęło nam to 5 minut, żeby to zrobić. Dobra, bo tutaj...
somebody hurt someone.
Nie wiem czemu, ale ci biali się tak strasznie rozbestwiają, że to jest hit.
That's awesome, man. Awesome. You shouldn't have even tried.
Dobra. I don't care, idziemy dalej.
College chick.
Strasznie mi głupio, że nie zapisałem tego postępu gry. <laughs> Nie wiem czemu w sumie.
Okay, here's the we're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat.
Dobra, jest króliczek z powrotem.
Wait for him to take a dump, and then...
What the hell? I'm out of here.
Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt.
Dobra, tego klepiemy, bo... A ten niech zbiera tą kupę. Za ucho gnoja. Coś ma z ręką.
I feel like a little girl. Here you go, boy.
Czemu on biegł dalej, nie mam pojęcia.
How about a little trick for a treat? Yum, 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 yum.
A, on mu coś na sraczkę dał, dobra.
That's gross.
<clears throat> Pominąć nie mogę.
Score!
<laughs> Storm. To niezły storm, dobra.
All right, let's go to the... Don't push me.
Ty zero ci miał, don't push me, jak cię gruby zaatakował, to chyba nie wiedziałeś, gdzie jesteś.
It was a fake.
Dobra. Nie w tą stronę. Jak zwykle nie w tą stronę. Nie ma jak to z kupskiem przemierzać świat.
Nie wiem, dlaczego akurat oni mają takie głupie pomysły w tej grze. Nie wiem, czy też mieliście takie głupie pomysły, żeby z kupą biegać w torebce papierowej na śniadanie i rzucać komuś pod drzwi. Nie wiem, u mnie za dzieciaka były różne pomysły, ale no chyba nie aż takie, żeby rzucać komuś kupę pod drzwi, no. Dobra.
Don't worry, it'll be funny. I can't believe I switched my beds again. Okay, get ready! What the devil is going on out?
Nie ma jak to wejść w palącą się kupę, to też jest takie... <laughs> No ale dobra, mamy tego kostium Red Ninja, nie?
There we go.
Dobra, dobra, bo tutaj nasz WF-ista chce nas dorwać. Dobra, rura. I wiecie co, ja idę się przebrać. No, nie będę się przebierał chyba w tego ninja, bo no, nie ma sensu, no to jest tylko jedna noc chyba Halloween.
Stupid hat. You ever sleep through gym class?
Jedna noc Halloween to nie będziemy się przebierać, po prostu... <laughs> Nauczyciel wybiegł. Dobra, ja po prostu się przebiorę chyba w normalne ciuchy. Chyba że mogę zrobić tak. Czekajcie. Zrobić tak, nie? Wiecie co chodzi. Legs. <laughs> Jaki kozak, patrz, nie? Tylko. Buty to takie, nie? I tego heada. W sumie nie wiem, czy łysy, czy nie, to chyba ninja zrobię, co? Bo ninja nawet spoko wygląda w sumie. Tam będę dostawać wciry od ninży naszego, poczciwego Jimmy'ego Hopkinsa. Nie ma co, dobra. No i oczywiście od razu mamy dwa zadania na wejściu.
Library? Of course. Who do you think?
Dobra. Pomóż Gary'emu, dobra. Mamy pomóc Gary'emu dzisiaj.
There you are. Come on, I found something incredible.
Hold on, relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again.
It's always about me with you. Me, me, me. I'm thinking bigger picture, and you're worrying about getting into trouble? You know what? You really are something.
What bigger picture?
We are gonna take over this school.
We are not taking over anything right now.
Time and tide wait for no man, my friend.
On ciągle nas do czegoś namawia, żebyśmy, nie wiem.
But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl.
You're full of it.
So you keep telling me, look, now come on. I promise you, after this, things are never going to be the same again.
Nie wiem czemu, ale ja uważam, że ten ziomek sam się wprosił w pidziel.
Oh, I'm so excited.
I to taki solidny, wiecie o co chodzi.
I should have stopped taking those pills ages ago.
Yeah, right. Whatever you say, Gary.
Nie, żeby mu tam rękę wykręcić, tylko nie wiem, go tak stłuc na kwaśne jabłko, wiecie o co chodzi.
Save it for someone who cares.
Dobra, biegnie nas poczciwy ninja.
The speed of light times the speed of a flying
Patrzcie, ninja i pa, jak go biorę na tym. W sumie nie wiem, gdzie biegniemy, bo nie przeczytałem.
Hey, idiots! Jimmy's gonna kick your ass! Right, Jimmy? Come here, scum!
Ten Gary też widzę, że jakoś nie tłucze się zbytnio dobrze. I to jeszcze mówi, że Jimmy was sklepie. Że to my im pokażemy, a nie on tam, my już tam jednego.
I'm coming!
Co? Pa, oni nam pomagają.
We make a great team.
That was actually funny!
<laughs> To jest actually funny.
After you!
Za tobą. After you. Tu za tobą. Dobra, jesteśmy w jakiejś piwnicy.
A little different from how I remember.
Find your way through the basement.
I think that switch over there.
What's this?
Would you hurry there, Jimmy?
Dobra, jakieś drzwi. Myślę, że one się zamkną za plecami, nie wiem.
That cage wasn't locked before.
Dobra, i co ja mam teraz robić?
We can't get in there. How can we get at the switch?
Czekaj, tu coś jest. Nasz ninja sobie poradzi.
Would you hurry there, Jimmy?
Kurde, wkurza mnie ten ziomek, naprawdę. Nic nie robi, a nas pośpiesza jeszcze, no. Bezczelny gnój.
We can't get in there. How can we get at the switch? Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
Sorry, mordo.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch.
Szczerze, nie mam pojęcia, tylko go obijam.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch.
Czekajcie, jak to się celowało?
Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
O, on nam mówi, żebyśmy użyli tego, ale...
Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
Szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, jak się z tego celuje.
Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
<laughs> Cały czas go obijam. Nie wiem, czekajcie, ja muszę tutaj jakoś to przetestować.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow.
No i to mi celuje automatycznie w niego, a ja nie chcę w niego strzelać.
Make it hit the switch.
Jak się to celuje? Czy jakoś tak? Nie wiem. Nie, szczerze powiedziawszy, to nawet nie wiem, nie? I teraz to będzie jeden z cięższych problemów tej gierki.
Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom. Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch. Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
Ej, wiecie co? To jest ciężkie dosyć.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow.
<laughs> Ja mu walę po ryjcu go.
Make it hit the switch.
No i ja nie wiem. O!
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow.
Dobra, ty, ej, patrzcie, nie wiem, jak to zrobiłem. Ale jakoś się udało. Mam nadzieję, że nie będzie więcej takich tych.
Now here's another switch I used to... Whoa! Live wires!
Przecież ja go zabiję, jakby <laughs> tak strzelał.
Looks like I'll have to hold this down to get the power while you climb.
Patrzcie, ninja. Jakaś opaska.
This might come in handy.
Nie patrzy tu nic. O, wbijam. Wbijamy, nie.
Almost there.
No i on nic nie robi, on nas wykorzystuje. Jesteśmy jakimiś murzynami, nie? Tak nie będzie. Jak go tutaj zlać? Nie mam zamiaru być jego murzynem jakimś. Dobra, tutaj ciąg dalszy tego Halloween?
A steam leak.
Co to jakieś dynie?
I've heard of those happening, but I've never seen one.
Why is this stuff lying around everywhere?
Dobra, chłopie.
Oh, there's a fire extinguisher in plain view. Maybe that could be used to cool the furnace. Oh, there's a fire extinguisher.
Dobra, to tak. Trzeba to było ugasić.
Before it heats up again.
Dosyć łatwe. Mogę to już chyba zostawić. Olać to. Tylko co my potrzebujemy tak naprawdę z tej piwnicy? Ten Gary nas gdzieś prowadzi cały czas, a ta piwnica jest dosyć wielka, jak na taką szkołę, nie? Wiecie, o co chodzi?
It's right down there.
A, to są jakieś solówki, ty!
So, Jimmy boy, here we are, the hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff, and all that nonsense.
O kurde, to jakieś walki są te?
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
This is where I stand up to you.
What are you talking about?
Sorki za to. A, to są jakieś chyba nielegalne walki.
I know you said all that stuff about me behind my back.
Znaczy nielegalne, nielegalne to w tej grze wszystko jest.
What are you talking about?
Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it.
Co on gada w ogóle?
And it's gonna be me! Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell!
Serio będzie z nim walczył? O kur...
Oh, man.
Ja z nim walczyłem, ale ja nie jestem na tyle silny, żeby go powalić.
Gary, now I hate.
I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals.
Oh.
What? Come here. Russell wants vengeance.
Nie wiem, czy wiecie, ale je dostaniemy. Patrzcie, co on im robi. Wstawaj, Jimmy. O, dobra.
The code of the warrior!
Dobra, jakoś tu będziemy z nim walczyć. Nie jest aż taki ten. Tu jest jakiś garda czy coś, wiecie, o co chodzi. Dobra. On tu gdzieś się rozbiegał, chłopak. O kurde. Tego się nie spodziewałem, że on trafi. Wstawaj, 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 wstawaj. Nie spodziewałem się, że on mnie trafi. Ale tutaj już go przyjmujemy inicjatywę, myślę, że takie strzały... Mogę złapać w ogóle? Nie, złapać nie, za ciężki on będzie. Myślę, że nie. Dobra. Na razie go oklepujemy tam. Widzę, że... O. O i na glebę, panie Russell. No, rozklepaliśmy go na easy, ale na zewnątrz go nie mogliśmy tak sklepać.
You happy now, jerk?
Ecstatic! I love to watch two morons beat the crap out of each other.
Why'd you do it, Gary? I thought we were friends.
<laughs> Friends? You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend. No, I'm taking over this school, and you're just a liability.
Wystawił nas. Dawaj na solówę. Nie jesteśmy z nimi przyjaciółmi, tak?
See you around, moron!
Well done, Jimmy. Yeah, great. What a waste of time. You all right, Russell?
Oh.
<laughs>
Yeah?
Look, I never said anything about your mom or farmyard animals.
You did it?
No, but I want you to stop bullying weak kids.
Why?
Ah, because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone.
Oh, okay. Sorry. Bad Russell.
No, Russell nas nie będzie zaczepiał.
With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over. But this place is a rotten onion. Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
O, coś nam się otworzyło, ty. Pa, możemy wychodzić, czy co? Ale trochę...
Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist.
Dobra. Strasznie mi się nie spodobało to zachowanie Gary'ego i będzie zemsta,
No, sir, I've never pugilized in my life.
Really?
nie? Będzie sklepanie.
And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals.
No, I never said that.
Well, I listen to things, Hopkins.
W sumie dobrze, że tego ze Slingno tam uwaliłem tam pół łbie, nie?
You try and stay out of trouble.
Bo...
Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility.
Okay, sir.
Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell.
So, what's it to you?
Hey, listen, we like to box, the noble art and all that. Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale? We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you.
Yeah, whatever.
Okay.
Coś z boksem, chcą nas chyba wziąć do boksu, czy coś? Jakieś szkółki bokserskiej?
Nie dzięki. Dobra. Mogę sobie tutaj gierkę zapisać? Chyba mogę, nie? Patrzcie, o i teraz. W końcu, o kurde, prawie 5% gry mamy. Dobra, jeszcze.
Wonder why no one picked this up. Bite me, Dillweed!
Serio? Typek coś... Nie, nie będę ci pomagał, gruby, na razie. Na razie nie, odsuń się. Kurde, murzynie zasrany, no. Nie, żebym miał coś do murzynów. No, bardzo bardziej do ludzi ciemnej karnacji, ale... No tak się mówi po prostu. Dobra, i wiecie co, bo tutaj dostaliśmy zaproszenie na tym siłownię chyba? Last minute shopping, small offenses. I to gdzieś w tamtą stronę myślę. Oni niech się śmieją, ale i tak nam pomagają, to jest takie dziwne. Dobra, pójdziemy najpierw sobie tutaj zobaczyć, ogarniemy, co tutaj mamy.
Your mom dressed you today? Mom's such a...
Na glebę.
Yeah.
Ale przylagowało.
You ready to meet your maker?
Dobra, chłopie, ty nie masz ze mną szans nawet. Patrzcie, coś nam się tu otworzyło. Ej, mogę wyjść ze szkołki. O kurde. To już będzie grubo. Mogę... No, a i tak ja nie wiem, jak ja to włączam, nie? To jest w tym wszystkim najlepsze. Ty. Mogę wyjść przez szkołę i to już jest... To jest jakieś miasto, ty.
I need a plan, a goal, something to work toward.
Dobra, nie mam zamiaru tam iść na razie. Wiecie co? W tym momencie zakończymy sobie gierkę, ze względu na to, że wczoraj był bardzo długi odcinek, z 42 minuty około miał. I myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. I zaczniemy sobie to w następnym odcinku, ten nowy rozdział. Oczywiście musimy się zemścić na Garym, ale to już będzie w późniejszych odcinkach. Ja bym się z wami żegnał. Myślę, że się podobało. Siemanko.